W tym odcinku nauczymy się, jak zrobić kubek techniką lepienia z płatów. Co będzie nam do tego potrzebne? Warto zaopatrzyć się w toczek bądź jakieś podwyższenie, które ułatwi nam pracę z kubeczkiem. Toczek o tyle ułatwi nam pracę, iż jest obrotowy i możemy obserwować etapy naszej pracy z każdej strony. Będzie nam do tego potrzebna również form, forma walca. Ja używam kartonowej tuby, ale może to być również na przykład butelka, którą należy zabezpieczyć foliowym workiem, co ułatwi później zsunięcie gliny. Warto mieć również przy sobie narzędzia do modelowania, takie jak szpatułki, ostry nóż, wałek w celu rozwałkowania płatów gliny oraz listewki w celu rozwałkowania gliny na konkretną grubość. Ja używam do tego pędzli malarskich. Listewki muszą być dosyć długie. Dobrze by było, jeśli zajmowałyby szerokość naszego miejsca stanowiska pracy. Cykliny do wygładzania oraz jeżeli będziemy chcieli dodać jakąś fakturę na nasz kubeczek, warto zaopatrzyć się na przykład w plastikowe liście bądź też w koronkę, w zależności od tego, jaką fakturę będziemy chcieli uzyskać. Pierwszą rzeczą przy technice modelowania z płatów jest yy, wycięcie odpowiedniego fragmentu gliny. Pamiętamy o tym, żeby przed każdym rozpoczęciem pracy wyrobić dobrze glinę, mocno wciskając ją dłońmi w stół. Zwilżamy nieco ręce, aby ułatwić wygniatanie i aby nasza glina zbyt szybko nie stała się sucha. Po wstępnym rozgnieceniu, rozgnieceniu płata gliny dłońmi umieszczamy listewki o grubości około półtora do dwóch centymetrów po obu stronach naszego płata i umieszczając wałek tak, aby opierał się on na jednej i na drugiej listewce, rozwałkowujemy nasz płat. Dzięki temu, że wałek opiera się na listewkach, nasz płat będzie miał równomierną grubość na całej swojej szerokości.
Jeżeli płat jest już dosyć duży, można zabezpieczyć go dłonią z drugiej strony w ten sposób, obracając go. W ten sposób uzyskujemy płat mniej więcej jednorodnej grubości. Odcinamy kawałek naszego płata i ten element służyć nam będzie za podstawę. Umieszczamy podstawę na toczku, wcześniej również zabezpieczając go folią, aby glina nie przykleiła nam się do podłoża toczka. Przymierzamy naszą formę walca, tak żeby mniej więcej wiedzieć, jakiej średnicy będzie nasz kubeczek. Zaznaczamy ostrym narzędziem, zostawiając mniej więcej centymetr, centymetr zapasu gliny. Następnie przygotowujemy naszą ściankę tak, aby przynajmniej z jednej strony miała ona równą krawędź. Mi się udało akurat tak, że nie muszę jej odcinać, ale jeżeli chcemy uciąć, bierzemy równą listewkę, przykładamy ją do naszego płata gliny i odcinamy nierówny fragment. Zwilżamy nieco naszą podstawę wodą. Do tego celu możemy użyć również pędzelka. Wzdłuż krawędzi, którą wcześniej narysowaliśmy. I na fragmencie, który wcześniej zostawiliśmy dla bezpieczeństwa, nacinamy rowki. Dzięki takim nacięciom elementy łatwiej złączą się ze sobą. Zwilżamy wodą również krawędź płata. Również możemy wykonać delikatne nacięcia, uderzając jedynie ostrym narzędziem w brzeg.
I przykładamy naszą ściankę, trzymając ją w obu dłoniach. Przykładamy ją krawędzią ścianki do podstawy, trzymając jednocześnie formę walca. Dociskamy ściankę do naszej formy. Zwilżamy moment styku wodą i dociskamy. Odcinamy zbędny fragment. Staramy się wcisnąć ściankę w podstawę, jednakże robiąc to delikatnie i z wyczuciem. Może być ruchem lekko obrotowym. Ściągamy po prostu delikatnie w dół. Moment złączenia jest widoczny, ponieważ mokra glina, która powstała z nacięć, zazwyczaj wypływa w momencie złączenia. Na przestrzeni styku ścianek możemy to wygładzić. Ja zrobię to cykliną z ząbkami. Może to być również nóż z ząbkami, bądź też gładka cyklina, bądź też karta kredytowa. Ja zrobię to cykliną z ząbkami, żeby jeszcze dodatkowo zedrzeć warstwę gliny i wyrównać powierzchnię ścianki. Cały czas drugą ręką trzymamy, e, trzymamy nasz kubeczek dla pewności. Możemy również ruchem pionowym wygładzić. Jak widzicie, e, warstwa gliny powstała w wyniku złączenia ścianek. Zostaje mi na cyklinie. Wygląda to teraz w ten sposób. Jak widzicie, podłoże jest już, jest już dosyć mocno przymocowane ze względu na ściąganie ścianki w dół. Aczkolwiek odcinamy zbędne fragmenty, pozostawiając mniej więcej ten centymetr, który wcześniej sobie zaznaczyliśmy.
I glinę, glinę, która została nam przy podstawie, również cykliną, zagarniamy w górę w celu dodatkowego zabezpieczenia dna przed odpadnięciem. Jeżeli chcemy, aby nasz kubek był gładki, należy użyć gładkiej cykliny. Zwilżamy nieco ściankę wodą i delikatnie przyciskając, zgarniamy glinę. I w ten sposób nasz kubeczek będzie gładziutki. Ja jednak wybieram fakturę ząbków. W celu stworzenia uszka zagniatamy wałeczek. Nie może on być zbyt gruby w stosunku do ścianek, ponieważ może je przeważyć, ale nie może być też zbyt cienki, żeby jego struktura była stabilna. I pamiętamy, że jeżeli chcemy połączyć dwa gliniane elementy ze sobą, należy użyć wody. Możemy ją nałożyć również pędzelkiem. Nakładamy w miejscu, w którym ma znajdować się nasz, nasze uszko. I również troszeczkę na końce wałka. I wciskamy elementy w siebie. Jeżeli glina jest wciąż mokra i plastyczna, nie musimy używać tak dużo wody, ponieważ elementy powinny doskonale same do siebie przylgnąć. Wciskamy uszko nieco mocniej i dla pewności, używając na przykład plastikowego noża bądź też szpatułki, nadmiar gliny nieco zsuwamy na powierzchnię kubka, aby dodatkowo złączyć ze sobą dwa elementy. I najprzyjemniejszy moment, pozbywamy się formy walca ze środka. Ważne jest to, żeby folia była otwarta z tej strony. Wysuwamy delikatnie obrotowym ruchem formę walca, a następnie możemy pozbyć się folii ze środka. Również delikatnie.
I gotowe. I jest kubeczek. Możemy jeszcze wyrównać górną krawędź za pomocą ostrego noża, przytrzymując całą strukturę kubka, aby nam się nie zniekształciła i robiąc to bardzo delikatnie. Na koniec palcem umoczonym w wodzie wygładzamy krawędzie. Wyszedł nam niezły kufel.
Teraz wasze kubki muszą wyschnąć. Będzie to trwało około dwóch tygodni. Odstawcie je w bezpieczne miejsce pozbawione wilgoci. Kubek przed pierwszym poprzedzającym szkliwienie wypaleniem musi być kompletnie suchy. Ważne, nie próbujcie podsuszać gliny w piekarniku, bo może popękać. Jeśli macie pytania, skorzystajcie z opcji dyskusje na lubuskie kultura kropka p l. Ada odpisze Wam najszybciej, jak będzie mogła. A za tydzień robimy paterę.